W pierwszej Księdze Królewskiej czytamy o tym, jak królowa Saby usłyszała o wielkiej mądrości i bogactwie króla Salomona. Zaintrygowana postanowiła odbyć długą podróż, aby spotkać się z nim osobiście i zadać mu trudne pytania. Kiedy przybyła do Jerozolimy, przyniosła ze sobą wielkie skarby, w tym złoto, przyprawy i drogocenne kamienie. Salomon odpowiedział na wszystkie pytania królowej, a ona była pod wielkim wrażeniem jego mądrości oraz wspaniałości jego dworu. Po rozmowie z Salomonem, królowa Saby wyraziła swoje uznanie dla jego mądrości i bogactwa oraz pobłogosławiła Boga Izraela, który uczynił go królem. Po wizycie wróciła do swojego kraju, zostawiając Salomonowi cenne dary. Ta historia pokazuje, jak daleko sięgała sława mądrości Salomona i jak jego rządy były podziwiane na całym świecie.